Moja lipa to takie różnorodne i przewrotne. 2:43 i znów jazdy okropne. 5 czerwca. Mój morderca.
I must sleep unless it's Greco.
Muszę to rozwijać, bo nie czuję granic, a twoja ironia widać to wiedzy nic a nic. Śmiało podbijać wspólny nas organizm, możecie zabijać nielekki mój pluralizm. Muszę znów zaczynać masochistyczny sadyzm, nie umiem nie obwiniać się, to fanatyzm. Nie mogę przegrywać, bo to maksymalizm, skazany by wygrywać, w tym minimalizm. Zodiakalna ryba, a czuję jak spod wagi, to ironia chyba, mej śmiertelnej powagi. Język polski wygrywa, Jezus aż pani. Tak się tu rozgrywa, mój heroizm w bani. Dolama przegrywa, wszyscy jak związani. Respekt taki chyba, że aż zakneblowani. Sprzeczność prawdziwa, róża z jej kolcami. Włodek nie kiwa, poza tym chuj z wami. Jak wolność jest prawdziwa, to na zawsze ma ksywa. Jak symulacja fałszywa, to koniec chyba. Więc ma rola vipa na dwa sposoby możliwa. Albo wzór, prawda żywa, albo niepojęta siła. Jak pojąć, że typa świat za mordę trzyma? Ten sam świat spoczywa, paradoksem kto rozgrywa.
I must sleep unless it's Greco.
Oksymoron i lipa, gospodarz i biba. W tym tylko śmierć prawdziwa, być wolnym mi da. Co oznacza rola spida, że trzeźwo nie bywa, że się coś nagrywa, co tym zdobywa. Nie, że niemożliwa, trzeźwo też mogę chyba, lecz trzeźwo leniwa, wieczna ma stypa. Wyczerpany bez paliwa, nic nie trzyma, to strasznie uporczywa, ma spierdolina. Siebie skurwysyna, przygniata mnie wina. Tak jedzie maszyna, kto to zatrzyma? To moja wojna prawdziwa, co strach zabiła, bo wątpię, że możliwa, gorsza lipa. To kurwa Amba Fatima, dawnego mnie zabiła. Też mi kurwa Sigma, rola ma przegrywa. Co zrobić, to porywa, trzyma nadzieja żywa. Czekam, lecz nie wzywa, czy płytę wyda. Stała ma siedziba, dekadencji tworzywa. Miłość uporczywa, do świata co mnie dyma. Na freestylu skończę moje uwłaczające, dążące. Do czego kurwa chcę kończące, albo rozwijające. Chcę tą grę kurwa obrócić na dobre.
I must sleep unless it's Greco.
Zamienić włada torbę na piękną miłość, czy zdążę. Boże.